Instytut Poznański w ramach debat Narodziny Nowego Poznania zaprasza na dyskusję o inteligentnym mieście. Co charakteryzuje model Smart City w Poznaniu? Nie zabraknie analizy obecnego stanu rozwoju stolicy Wielkopolski w tej dziedzinie, ale także rekomendacji dotyczących przyszłości. Naszymi gośćmi przy telefonie są prelegent debaty, radny Poznania Krzysztof Rosenkiewicz. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
A także koordynator projektu Narodziny Nowego Poznania Dominik Łagowski. Dzień dobry również panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Temat debaty bardzo ambitny, no i jakiś tak mi w ogóle nie pasuje do tego, co dzisiaj widać w Poznaniu, a może jest świetnie, tylko ja jakoś oślepłem i tego nie widzę. Jak to pan radny ocenia?
Mam wrażenie, że ten temat trzeba właściwie ująć. To znaczy rzeczywiście mamy dużo do zrobienia i no, między deklaracjami a wykonaniem ta rozbieżność jest. Natomiast temat inteligentnego miasta jest szeroki, począwszy od pomysłu na miasto. Mamy dosyć ambitną strategię, która jednak, mam wrażenie, nie do końca się przyjmuje w praktyce miasta. I mamy pewne programy czy takie jakieś polityki miejskie, które no, są realizowane czasami pod wpływem zupełnie innych przesłanek, na przykład no, inwestycji jakiegoś podmiotu, który, który bardzo chce tu wejść. W pewnych wskaźnikach jesteśmy, nie powiem wcale dobrzy, natomiast w pewnych jesteśmy no, na pewno dosyć, dosyć do tyłu.
No właśnie, czy, czy, czy będzie jakaś taka analiza tego, co mamy obecnie, jak to postrzegamy i co to w ogóle jest to inteligentne miasto, jakie są oczekiwania?
Dosyć do tyłu. Tak, to znaczy my będziemy się tutaj też porównywać no, na tle naszej bezpośredniej konkurencji, jaką są największe polskie metropolie, które w niektórych kryteriach niestety nam zaczynają uciekać.
Mhm. A jakie powinny być właśnie te kierunki rozwoju nowoczesnego miasta, takiego Smart City?
To jest miasto, w którym zasoby, unikalne zasoby, jakie to miasto ma, zwłaszcza ludzkie, są wykorzystywane w taki sposób, żeby zwiększyć jego przewagę nad innymi, a do tego ma pomóc technologia. Nie można stawiać na samą technologię, nie można też stawiać na jeden kierunek rozwoju, ale też, co więcej, nie można pisać jednego scenariusza rozwoju, to znaczy, że na przykład nam się uda. My musimy umieć rozwijać się w różnych warunkach i na różnych polach.
Pan radny przygotował też raport, który rozumiem będzie takim podłożem do dyskusji. Jakie płyną z niego wnioski, takie przynajmniej chociaż dwa najważniejsze?
Powiem o takich wnioskach zaskakujących, to znaczy pierwszy jest taki, że wbrew temu, co się mówi o tym, że my tracimy niejako na tym, że wprowadzono zerowy P I T dla młodych, to my tracimy na tym najmniej, jeżeli już w ogóle o tym można mówić, ponieważ u nas młodzi zarabiają w Poznaniu najmniej.
Mhm.
Poza Łodzią najmniej zarabiają młodzi ludzie w Poznaniu. Mamy naprawdę coraz niższe pensje średnie w porównaniu z większymi miastami, co zabiera nam bardzo dużo talentów.
A z drugiej strony mamy najbogatszych emerytów, znaczy może nie najbogatszych, ale najlepiej zarabiających emerytowanych przedsiębiorców. A ponieważ mamy dużo przedsiębiorców, to ogólnie w starzejącym się mieście ta baza ekonomiczna, to jest podstawą tego rozwoju, jest całkiem silna.
Rozumiem. Pan Dominik Łagowski, kogo udało się jeszcze zaprosić do udziału w tej dyskusji?
Tak, szanowni państwo, do, do dzisiejszej dyskusji zaprosiliśmy przedstawicieli między innymi Urzędu Miasta. To są, to jest dyrektor Wydziału Rozwoju Miasta i Współpracy Międzynarodowej pani Iwona Matuszczak-Szulc. Jest wieloletni prezydent miasta Poznania, ekspert Związku Miast Polskich pan Ryszard Grobelny i spojrzenie takie być może bardziej ze strony N G O sów, bo będzie pan Rafał Leszczyński, który reprezentuje Wielkopolską Pracownię Pomysłów.
Mhm. W jaki sposób można będzie posłuchać, obejrzeć to, co, o czym będą mówić prelegenci?
Tak, zachęcamy wszystkich do, do śledzenia dzisiejszej debaty, która oczywiście będzie dostępna online na kanałach Instytutu Poznańskiego. Wystarczy po prostu wejść na nasz Twitter, YouTube czy Facebook. Tam będzie na samej górze widoczna transmisja na żywo już od godziny osiemnastej. Wszystkich zachęcamy do zadawania pytań, do komentowania. Te pytania najciekawsze będziemy starali się wybrać, przekazać naszym debatującym. No i oni oczywiście postarają się jak najlepiej potrafią pewnie na nie odpowiedzieć.
A początek samej debaty o...
O godzinie osiemnastej.
O osiemnastej właśnie, więc odsyłamy Państwa już do mediów społecznościowych. To kolejna zresztą z debat przygotowanych i prowadzonych przez Instytut Poznański. O samym Instytucie można by pewnie długo mówić, ale chciałem zapytać o inicjatywę, nową inicjatywę, która przed Państwem. Co to takiego będzie? Bo ja już trochę wiem, ale tak trochę podpytuję też Pana.
Tak, żyjemy, żyjemy nie tylko narodzinami Nowego Poznania, ale przed nami też duże wydarzenie. Niewielu poznaniaków, w ogóle niewielu Polaków wie o tym, że pierwszy cywilny lot w Polsce odbył się między Poznaniem a Warszawą. Instytut Poznański, pozyskując tą wiedzę parę, parę miesięcy temu, wpadliśmy na pomysł, aby uczcić to, że początek cywilnego lotnictwa w Polsce miał właśnie w Poznaniu i to był lot między Poznaniem a Warszawą. Pojawił się pomysł, żeby, żeby uczcić to nowym muralem w Poznaniu. Mural już jest gotowy, co fani murali pewnie już wiedzą, wiedzą, gdzie się znajduje. To jest osiedle pod Lipami sześć i w najbliższy wtor- we wtorek za tydzień, czyli piątego października, będzie odsłonięcie tego muralu. To będzie setna rocznica Setna rocznica lotów cywilnych w Polsce. Wtedy był to lot organizowany przez Aerotar, który, który później stał się podwaliną pod stworzenie polskich linii lotniczych. W wydarzeniu udział weźmie między innymi wiceminister spraw zagranicznych Szymon Szynkowski vel Sęk i wiceminister infrastruktury Marcin Horała. Także zachęcamy wszystkich o godzinie dziesiątej, o godzinie jedenastej trzydzieści piątego października, osiedle pod Lipami sześć, uroczyste otwarcie nowego muralu w Poznaniu.
A dziś na godzinę osiemnastą można się podłączyć do internetu i posłuchać debaty o inteligentnym mieście, zresztą transmitowanej ze specjalnego stworzonego studia w Centrum Wykładowym Politechniki Poznańskiej. Bardzo panowie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
A państwa i moimi gośćmi byli prelegent debaty, radny Poznania z Prawo i Sprawiedliwość Krzysztof Rosenkiewicz oraz koordynator projektu Narodziny Nowego Poznania Dominik Łagowski.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panom raz jeszcze.